Mój drugi punkt to to, że wszyscy, w pewnym sensie, musimy walczyć z życiem podwójnym. Istnieje walka między tym, kim jesteś publicznie, a tym, kim jesteś prywatnie. Bóg widzi serce. Bóg widzi, co się dzieje w prywatności. Bóg widzi, co się dzieje w ciemności. Jeśli twierdzimy, że jesteśmy naśladowcami Chrystusa, nie możemy być podzieleni na pół. Jeśli chodzi o wiarę w Jezusa Chrystusa, nie ma neutralnej postawy. Nie można mieć jednej nogi w środku, a drugiej na zewnątrz, gdy chodzi o sprawy Boże. Od czasu do czasu potrzebujemy przypomnienia o rzeczywistości. Ból w twoim ciele przypomni ci, że nie jesteś niezniszczalny, przypomni ci, że nie jesteś Supermanem ani Superwoman. Choroba może pojawić się znikąd i przypomnieć ci o twojej śmiertelności. Czasami potrzebujemy przypomnienia o rzeczywistości. Nie wiem, jak ty, ale czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że Bóg daje ci takie przypomnienie? Może wszystko w twoim życiu idzie dobrze i nagle burza wybucha znikąd, ale to sposób Boga, by przypomnieć ci, że nadal potrzebujesz Go, niezależnie od tego, jak dobrze sprawy się mają. Nadal potrzebujesz Jezusa. 1 Piotra 4, 17-19 mówi, nadeszła pora, aby rozpocząć sąd od domu Bożego, a jeśli zaczyna się od nas, to jaki będzie koniec tych, którzy nie są posłuszni Ewangelii Bożej? A jeśli sprawiedliwemu trudno jest być zbawionym, to co stanie się z bezbożnym i grzesznikiem? Dlatego ci, którzy cierpią według woli Bożej, niech powierzą swoje dusze wiernemu Stwórcy i niech czynią dobro. Czy to nie brzmi prowokująco? Czy nie jest to ostrzeżenie dla każdego chrześcijanina? Wiemy, że nadejdzie dzień sądu przed Panem. Mamy świadomość istnienia Księgi Życia. Zdajemy sobie sprawę, że przyjdzie dzień, w którym wszystkie nasze uczynki będą poddane próbie ognia. Ale to, co mnie najbardziej wyzwania w tym fragmencie z 1 Piotra 4, to miejsce, gdzie rozpoczyna się Boży Sąd. Werset 17 mówi, czas rozpocząć sąd od domu Bożego. Czy to znaczy, że to my, Kościół, będziemy sądzeni w pierwszej kolejności? Czy Boży Sąd zaczyna się od nas? To pokazuje mi, że Bóg jest sprawiedliwy. Jego sąd nie jest zarezerwowany tylko dla tych, którzy odrzucają Chrystusa, ale także dla tych, którzy są w Kościele. To jest ostrzeżenie. Sąd zaczyna się od tych, którzy wyznają, że są chrześcijanami. Teraz, ile z nas jest gotowych na sąd? Mogłoby się wydawać, że jako aktywni chrześcijanie w Kościele zawsze jesteśmy gotowi na Boży Sąd, ale uważam, że gdyby Bóg nas sądził w tej chwili, wielu z nas mogłoby nie być gotowych. Nie bylibyśmy przygotowani. Biblia wskazuje na niebezpieczeństwo bycia ledwie zbawionym, nawet w Kościele, co oznacza, że wiele osób wyznaje Chrystusa, ale są tylko ledwie zbawione. Mateusz 7, 21-23 mówi, nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale ten, kto pełni wolę mojego Ojca, który jest w niebie.
Wiele osób powie mi w owym dniu, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu? I w Twoim imieniu nie wypędzaliśmy demonów? I w Twoim imieniu nie czyniliśmy wielu cudów? Wtedy im powiem, nigdy was nie znałem, odejdźcie ode mnie, wy, którzy czynicie zło. Ludzie, którzy mówią, Panie, Panie, to osoby z Kościoła, ale Jezus mówi, że mimo iż jesteś w Kościele i znasz odpowiednie słowa i zachowania, to czy masz Jezusa w sercu w dniu sądu? Nie ma miejsca na hipokryzję w naszym życiu jako wierzących. Musimy całkowicie kochać i żyć dla Boga, aby spędzić z Nim wieczność. Pytanie brzmi, ile z was w Kościele ma prawdziwą miłość do Jezusa Chrystusa? Ile z nas jest rzeczywiście zbawionych? A z drugiej strony, ile osób udaje, że są prawdziwe? Bóg wie, że wśród nas są oszuści i hipokryci, więc sąd musi rozpocząć się w Kościele. Zastanawiam się, jaki będzie los hipokrytów w Kościele, osób, które noszą maski i udają, że są tym, czym nie są, które twierdzą, że znają i podążają za Jezusem, ale zachowują się w sposób sprzeczny z Panem. Biblia mówi w Mateusza 6:1, strzeżcie się, abyście swoich czynów sprawiedliwości nie wykonywali przed ludźmi, aby was widzieli, inaczej nie macie nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Werset 5 mówi, a gdy będziecie się modlić, nie bądźcie jak hipokryci. Lubią modlić się stojąc w synagogach i na rogach ulic, aby ich ludzie widzieli. Zapewniam was, że już odebrali swoją nagrodę. Nie powinniśmy mieć wrażenia, że to my jesteśmy tymi, którzy mogą osądzać i określać, kto jest hipokrytą, ponieważ w ostateczności to kwestia serca, a tylko Bóg zna serce. Jednak powinniśmy badać i osądzać siebie w sposób, który zapewnia, że nie jesteśmy hipokrytami, o których mowa w Biblii. Przesłanie tutaj brzmi, sprawdź swoje serce. Otrzymaliśmy jasne przykazania, aby je przestrzegać w całej Biblii, a jeśli jesteśmy w Chrystusie, powinniśmy być całkowicie zobowiązani do posłuszeństwa. Biblia mówi, że wszyscy, którzy miłują Boga, powinni również miłować swoich braci i siostry. Ile z nas mogłoby być uznanych za winnych w tym względzie? Ile z nas prawdziwie kocha swoich braci i siostry? Ile z nas kocha swojego bliźniego? Sąd zaczyna się w domu Bożym. 1 Pedro 4, 17-19 mówi, nadszedł czas, aby rozpocząć sąd od domu Bożego, a jeśli zaczyna się od nas, jaki będzie koniec tych, którzy nie przestrzegają Ewangelii Bożej? A jeśli dla sprawiedliwego jest trudno być uratowanym, co stanie się z bezbożnym i grzesznikiem? Dlatego ci, którzy cierpią zgodnie z wolą Bożą, powinni powierzyć swoje dusze wiernemu Stwórcy i czynić dobro. Czy to nie brzmi jak prowokacyjna myśl? Czy nie jest to ostrzeżenie dla każdego chrześcijanina? Wiemy, że przyjdzie dzień sądu przed Panem. Wiemy, że istnieje Księga Życia. Wiemy, że nadejdzie czas, kiedy wszystkie nasze uczynki zostaną poddane próbie ogniem. Ale to, co mnie zastanawia w tym fragmencie z 1 Piotra 4, to to, gdzie zaczyna się sąd Boży.
Wers 17 mówi, czas rozpocząć sąd od domu Bożego. Czy to oznacza, że my, Kościół, będziemy osądzeni najpierw? Sąd Boży zaczyna się od nas. To pokazuje, że Bóg jest sprawiedliwy. Jego sąd nie jest zarezerwowany tylko dla tych, którzy odrzucają Chrystusa, ale także dla tych, którzy są w Kościele. To ostrzeżenie. Sąd zaczyna się od tych, którzy przyznają się do bycia chrześcijanami. Teraz pytanie brzmi, ile osób jest gotowych na ten sąd? Mogłoby się wydawać, że jako aktywni chrześcijanie w Kościele zawsze jesteśmy gotowi na sąd Boży, ale mam wrażenie, że gdyby Bóg osądził nas w tej chwili, wielu z nas po prostu nie byłoby gotowych. Biblia wskazuje na niebezpieczeństwo bycia ledwo zbawionym, nawet w Kościele, co oznacza, że wiele osób wyznaje Chrystusa, ale jest tylko ledwo zbawiona. Mateusz 7, 21-23 mówi, nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale ten, kto czyni wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Wiele osób powie mi w owym dniu, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu? I w Twoim imieniu nie wypędzaliśmy demonów? I w Twoim imieniu nie czyniliśmy wielu cudów? Wtedy oświadczę im wyraźnie, nigdy was nie znałem, odejdźcie ode mnie, wy, którzy czynicie zło. Ludzie, którzy mówią, Panie, Panie, to osoby z Kościoła, ale Jezus mówi, że mimo iż jesteś w Kościele i znasz język i obyczaje, w dniu sądowym musisz zapytać, czy masz Jezusa w sercu. Nie ma miejsca na hipokryzję w naszym życiu jako wierzących. Musimy kochać i żyć całkowicie dla Boga, aby spędzić wieczność z Nim. Pytanie brzmi, ile z was w Kościele ma prawdziwą miłość do Jezusa Chrystusa? Ile z nas jest naprawdę zbawionych? A z drugiej strony, ile jest fałszywych, ale twierdzi, że jest prawdziwych? Bóg wie, że wśród nas są oszuści i hipokryci, więc sąd musi zacząć się w Kościele. Zastanawiam się, jaki będzie los hipokrytów w Kościele, tych, którzy zakładają maskę i udają kogoś, kim nie są, którzy twierdzą, że znają i podążają za Jezusem, ale zachowują się w sposób sprzeczny z Jego naukami. Biblia mówi w Mateusza 6:1, strzeżcie się, abyście nie wykonywali swoich czynów sprawiedliwości przed ludźmi, aby was widzieli. Jeśli tak uczynicie, nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Wers 5 mówi, a gdy się modlicie, nie bądźcie jak hipokryci. Lubią oni modlić się stojąc w synagogach i na rogach ulic, aby być widzianymi przez ludzi. Zaprawdę powiadam wam, już otrzymali swoją pełną nagrodę. Nie możemy w żadnym wypadku myśleć, że to my możemy osądzać i określać, kto jest hipokrytą, ponieważ ostatecznie to kwestia serca, a tylko Bóg zna serce. Musimy jednak zbadać i ocenić samych siebie w sposób, który zapewni, że nie jesteśmy hipokrytami wspomnianymi w Biblii. Przesłanie jest następujące. Zbadaj swoje serce.
Otrzymaliśmy jasne przykazania do przestrzegania w całej Biblii, a jeśli jesteśmy w Chrystusie, musimy być całkowicie zaangażowani w posłuszeństwo. Biblia mówi, że wszyscy, którzy kochają Boga, powinni także kochać swoich braci i siostry. Ile z nas byłoby uznanych za winnych w tym względzie? Ile z nas prawdziwie kocha swoich braci i siostry? Ile z nas kocha bliźniego? Sąd zaczyna się w domu Bożym. Chciałbym przedstawić biblijną perspektywę na temat niedawnego artykułu opublikowanego przez Światowe Forum Ekonomiczne. Artykuł ten omawia cztery globalne ryzyka, które należy obserwować w erze postpandemicznej. Oto cztery obszary. Władza rozprasza się w epoce po supermocarstwie. Duży rok wyborczy nie przerwie naszej powracającej kryzysu legitymacji politycznej. Bardziej złożony globalny kryzys zdrowia psychicznego. Era szokujących wydarzeń. Zanim zagłębimy się w analizę tego, co nas czeka, chcę wyraźnie zaznaczyć, Biblia wielokrotnie powtarza: nie lękaj się, nie bój się, nie martw się o nic. To ta sama wiadomość, wyrażona na różne sposoby, i chcę, abyś o tym pamiętał, słuchając, nie powinieneś się bać, lecz modlić. Strach nie jest częścią dna dziecka Bożego. W artykule zatytułowanym Cztery globalne ryzyka do obserwacji w erze postpandemicznej Światowe Forum Ekonomiczne stwierdza, że globalne ryzyka będą jeszcze bardziej zaostrzane przez nieoczekiwane i destabilizujące wydarzenia. Co to oznacza dla kogoś słuchającego w domu? Mogą usłyszeć słowa globalne ryzyka i destabilizujące wydarzenia i wpaść w panikę. Ale oto niesamowity punkt, nawet w przypadku takich wiadomości, Biblia już nas przed tym ostrzegła. W 2 Tymoteusza 3:1 mówi się, to wiedz, że w ostatecznych dniach nastaną czasy trudne. A w Łukasza 21, 25-26 czytamy, będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi zgiełk między narodami, zdumienie z powodu huku morza i fal. Ludzie mdleć będą z trwogi, w oczekiwaniu na rzeczy, które przyjdą na świat, bowiem moce niebios będą wstrząsane. Zatem widzisz, nie ma nic nowego, co mogłoby się zdarzyć na ziemi, co nie zostało już przewidziane. Biblia jasno nas ostrzega, co nas czeka. Dlatego, jeśli jakaś organizacja ogłasza światu, że nadchodzą wydarzenia destabilizujące, które wstrząsną światem, wierzący w Chrystusa powinni po prostu powiedzieć, tak, już to wiemy. A następnie powinni dodać, nie martwimy się, bo mamy Boga przy swoim boku. Inna część artykułu mówi, oczekujcie więcej ekstremalnych zjawisk pogodowych, które jeszcze bardziej pogorszą nasze zdrowie psychiczne, szczególnie dla rosnącej liczby uchodźców klimatycznych. Po drugie, sztuczna inteligencja jest nam narzucana, czy nam się to podoba, czy nie. Wielu poczuje, że nie pasuje do tej nowej gospodarki napędzanej AI, lub że nawet nie dostają szansy, tworząc większą klasę prekariacką, która czuje się pozostawiona w tyle. Świat się budzi. Jeśli będziesz słuchać i uważnie obserwować, zauważysz, że rzeczy się zmieniają, że fala się odwraca i że zachodzi duchowe przebudzenie.
Niektórzy zbliżają się coraz bardziej do ciemności tego świata, gdyż w społeczeństwie następuje moralny upadek. Życie przestaje być doceniane. Serce ludzi stają się coraz zimniejsze każdego dnia. Ludzie są pochłonięci pragnieniami tego świata. Panuje pokusa grzechu. Jest popularność i dobrobyt dla tych, którzy nauczają demonicznych doktryn. A Biblia ostrzega nas, biada ziemi i morzu, bo diabeł zstąpił do was, pełen wielkiego gniewu, wiedząc, że ma mało czasu. Diabeł jest z pewnością agresywny w tych ostatnich dniach. Ale pozwól, że powiem to, tak agresywny, jak jest wróg, i tak grzeszny, jak staje się świat, wielu zwraca się ku Chrystusowi, ponieważ potrzebują nadziei. Wiele osób zwraca się do Chrystusa, ponieważ nikt inny nie może nosić ich ciężarów w tych ostatnich dniach. Wiele osób zwraca się do Boga, ponieważ potrzebują miłości Bożej, ochrony Bożej i prawdziwego pokoju. Teraz, jak wiesz, jak testujesz swoje własne motywacje, aby określić, czy to, co robisz, jest prawdziwe, czy tylko kolejną pułapką oszustwa. Uważam, że, z szacunkiem, mylisz się, gdy uważasz, że ludzie mają zdolność rozróżniania między dobrem a złem, prawdą a kłamstwem w obliczu wszystkich tych wydarzeń. Po prostu nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Potrzebujemy więcej chrześcijan takich jak oni, chrześcijan, którzy znają swoją Biblię i, co najważniejsze, nie boją się mówić zgodnie z Pismem. Człowiek składa się z trzech części: ducha, duszy i ciała. Skąd to wiemy? Biblia, w 1 Tesaloniczan godzina 5:23, mówi, a sam Bóg pokoju niech was uświęci w całości, a duch wasz, dusza i ciało niech będą zachowane nienaganne na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Rozumiesz? Twój duch, twoja dusza i twoje ciało. Teraz serce jest w duszy, która jest siedzibą emocji i afekcji. To centrum ludzkiej osobowości, wola, rozum, intelekt, pamięć i sumienie. Oto dlaczego uważam, że jesteśmy pouczani o potrzebie strzeżenia naszych serc, ponieważ Bóg pragnie, aby był w centrum naszych serc. Chce zasiadać na tronie naszych serc, ale diabeł również pragnie tego, tak jak i my, z naszą własną wolą i egoistycznymi pragnieniami. Bez Jezusa Chrystusa w naszych sercach jesteśmy zgubieni i niezdolni do miłowania, przebaczania ani pokonywania grzechu. Więc, jeśli masz prawdziwą prawdę żyjącą w sobie, a to nie jest coś, co zdobywasz samodzielnie, jesteśmy z natury źli, rodzimy się w grzechu. Grzech to cokolwiek, co jest mniej niż doskonałość. Nie musisz być mordercą, aby być grzesznikiem, ani nie musisz być kimś strasznym, aby być grzesznikiem. Cokolwiek, co jest mniej niż absolutna doskonałość w oczach Pana, jest grzechem, więc jesteśmy grzesznikami, znajdujemy się w ciągłym stanie grzechu i nie możemy się z tego uwolnić. Ale jedynym sposobem, aby poradzić sobie z tym i trafić do nieba, gdy umrzemy, jest przyjęcie Syna Bożego, proszenie Go, aby wszedł do naszych serc i oddanie Mu naszej woli.
Nikt nie jest bez grzechu, musimy to uznać. Biblia mówi w Rzymian godzina 3:10, nie ma sprawiedliwego, ani jednego. Jeśli pokładasz nadzieję w ludziach, w pastorze, będziesz zawiedziony. Tylko Jezus Chrystus jest doskonały. Tylko Jezus Chrystus nigdy cię nie zawiedzie. Mój drugi punkt jest taki, że wszyscy w pewnym stopniu musimy walczyć z podwójnym życiem. Istnieje walka między tym, kim jesteś publicznie, a tym, kim jesteś prywatnie. Bóg widzi serce. Bóg widzi to, co robisz w prywatności. Bóg widzi to, co dzieje się w ciemności. Jeśli twierdzimy, że jesteśmy naśladowcami Chrystusa, nie możemy być podzieleni na pół. Kiedy chodzi o wiarę w Jezusa Chrystusa, nie ma neutralnej postawy. Nie można mieć jednej nogi w środku, a drugiej na zewnątrz, gdy chodzi o sprawy Boże. Diabeł z pewnością jest agresywny w tych ostatnich dniach. Ale pozwól, że powiem to, tak agresywny, jak jest wróg, i tak grzeszny, jak staje się świat, wiele osób zwraca się do Chrystusa, ponieważ potrzebują nadziei. Wiele osób szuka Chrystusa, ponieważ nikt inny nie może nosić ich ciężarów w tych trudnych czasach. Ludzie zwracają się do Boga, ponieważ pragną boskiej miłości, ochrony i prawdziwego pokoju. Jak jednak możesz sprawdzić swoje własne motywacje, aby określić, czy to, co robisz, jest prawdziwe, czy tylko kolejną pułapką oszustwa? Uważam, że, z całym szacunkiem, mylisz się, wierząc, że ludzie mają zdolność rozróżniania między dobrem a złem, prawdą a kłamstwem w obliczu tego, co się dzieje. Po prostu nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Potrzebujemy więcej takich chrześcijan, którzy znają Biblię i, co najważniejsze, nie boją się mówić zgodnie z Pismem. Człowiek składa się z trzech części: ducha, duszy i ciała. Skąd to wiemy? Biblia w 1 Tesaloniczan godzina 5:23 mówi, a sam Bóg pokoju niechaj was całkowicie uświęci, a całe wasze duch, dusza i ciało niech będą zachowane nienaganne na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Rozumiesz? Twój duch, twoja dusza i twoje ciało. Teraz serce znajduje się w duszy, która jest siedzibą emocji i uczuć. To centrum ludzkiej osobowości, wola, myślenie, intelekt, pamięć i sumienie. Oto dlaczego wierzę, że jesteśmy zachęcani do strzeżenia naszych serc, ponieważ Bóg pragnie być w centrum naszych serc. Chce zasiadać na tronie naszych serc, ale diabeł także tego pragnie, tak samo jak my, z naszymi własnymi pragnieniami i egoistycznymi pragnieniami. Bez Jezusa Chrystusa w naszych sercach jesteśmy zagubieni i niezdolni do kochania, przebaczania czy pokonywania grzechu. Więc jeśli masz prawdę żyjącą w sobie, co nie jest czymś, co możesz osiągnąć samodzielnie, jesteśmy z natury źli, rodzimy się w grzechu.
Grzech to wszystko, co jest mniej niż doskonałość. Nie musisz być mordercą, żeby być grzesznikiem, ani nie musisz robić czegoś strasznego, by być grzesznikiem. Cokolwiek jest mniej niż absolutna doskonałość w oczach Pana, jest grzechem, więc jesteśmy grzesznikami, znajdujemy się w ciągłym stanie grzechu i nie możemy się z tego uwolnić. Jednak jedynym sposobem, aby przez to przejść i pójść do nieba po śmierci, jest przyjęcie Syna Bożego, poproszenie Go, by wszedł do naszych serc i oddanie Mu naszej woli. Nikt nie jest bez grzechu, musimy to uznać. Biblia mówi w liście do Rzymian godzina 3:10, nie ma sprawiedliwego, ani jednego. Jeśli pokładasz swoją nadzieję w ludziach, w pastorze, zawiedziesz się. Tylko Jezus Chrystus jest doskonały. Tylko Jezus Chrystus nigdy cię nie zawiedzie. Przesłanie jest następujące: zbadaj swoje serce. Otrzymaliśmy jasne przykazania do przestrzegania w całej Biblii, a jeśli jesteśmy w Chrystusie, musimy być całkowicie zaangażowani w posłuszeństwo. Biblia mówi, że wszyscy, którzy kochają Boga, powinni także kochać swoich braci i siostry. Ile z nas byłoby uznanych za winnych w tym względzie? Ile z nas prawdziwie kocha swoich braci i siostry? Ile z nas kocha bliźniego? Sąd zaczyna się w domu Bożym. Może nie mieć wszystkich odpowiedzi. Może nie istnieje szczegółowy plan mówiący, co robić, gdy widzisz niepokojące wydarzenia. Ale w tym wszystkim musimy pamiętać, że naszym ostatecznym punktem skupienia powinna być osoba Jezusa Chrystusa. Jeśli skoncentrujesz się na świecie, poczujesz się zaniepokojony, przytłoczony i pełen lęku. Jednak gdy skupisz się na Jezusie, dostrzegając problemy świata, twój serce pozostanie w spokoju. Drugim przykazaniem jest czuwanie i modlitwa, aby nie wpaść w pokuszenie. W Ewangelii Mateusza 26:41 jest napisane: czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie, duch jest gotów, ale ciało jest słabe. Jesteśmy zachęcani do czuwania i modlitwy, aby nie poddać się pokusom. Wiele osób myśli, że pokusa dotyczy tylko kwestii seksualnych, jednak można być kuszonym do grzechu na wiele sposobów. Niektórzy mogą być kuszeni do kłamstwa czy kradzieży dla własnych korzyści, inni do pijaństwa, a jeszcze inni do plotkowania. Ale przede wszystkim uważaj, by nie dać się skusić na głoszenie Ewangelii, która jedynie łechce uszy. W ostatnich dniach pojawi się wiele oszustw, które będą kuszące, gdyż będzie głoszona Ewangelia, która sprawia, że czujesz się dobrze, zamiast prowadzić do pokuty. Trzecim przykazaniem jest czuwanie i modlitwa, aby móc uciec. Łukasza godzina 21:36 mówi: czuwajcie więc i módlcie się zawsze, abyście byli uznani za godnych uciec od wszystkich tych rzeczy, które mają się wydarzyć, i stanąć przed Synem Człowieczym. Gdy Jezus to powiedział swoim uczniom, ostrzegał ich przed strasznymi wydarzeniami, które miały nadejść na ziemię. W miarę zbliżania się końca czasów, tylko ci, którzy zaufali Jezusowi, będą uznani za godnych, aby uciec przed gniewem Boga. Ale można to osiągnąć jedynie przez czuwanie i nieustanną modlitwę.
Czwartym przykazaniem dla wierzących w tych czasach jest poważne podejście do modlitwy. W 1 Piotra 4:7 czytamy: koniec wszystkich rzeczy jest bliski, przeto bądźcie trzeźwi i czujni na modlitwie. W tym kontekście trzeźwy oznacza poważny. Jako wierzący powinniśmy być ostrożni w naszym życiu, nasze wybory mają wpływ na naszą zdolność do klarownego myślenia. Lepiej mieć kontrolę nad sobą, aby móc modlić się z zapałem. Wierzę, że Piotr mówi również do tych, którzy cierpią z powodu Jezusa, do prześladowanych wierzących, oferując im słowa ostrzeżenia oraz zachętę. Piątym i ostatnim przykazaniem dla wierzących jest jasne określenie swojej misji. 2 Tymoteusza 4:5 daje nam wspaniałą radę w kontekście współczesnych wydarzeń: ty zaś bądź trzeźwy we wszystkim, znosząc cierpienia, czyń dzieło ewangelisty, pełnij służbę swoją. Świat ma wiele różnych głosów, niektóre boskie, inne nie, które mogą wprowadzać zamieszanie i niepokój w umysł. Jednak Słowo Boże wzywa nas do zachowania klarownego myślenia w każdej sytuacji. Można to osiągnąć, koncentrując się na Chrystusie i czyniąc wszystko dla Jego chwały. Gdy coraz więcej ludzi zadaje pytania, czy żyjemy w ostatnich dniach? Czy to koniec? Chciałbym zachęcić Cię do skupienia się na jednym, upewnij się, że masz osobisty związek z Jezusem Chrystusem. Tak, dobrze jest zauważać wydarzenia na świecie, ale nasze życie powinno koncentrować się na utrzymaniu zdrowych relacji z Bogiem, niezależnie od tego, czy są to ostatnie dni, czy nie. Musimy mieć na uwadze, że Jezus jest drogą, prawdą i życiem, a nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przez Niego. Diabeł z pewnością jest agresywny w tych ostatnich dniach. Ale pozwól, że powiem to, tak agresywny, jak jest wróg, i tak grzeszny, jak staje się świat, wiele osób zwraca się do Chrystusa, ponieważ potrzebują nadziei. Wiele osób szuka Chrystusa, ponieważ nikt inny nie może nosić ich ciężarów w tych trudnych czasach. Ludzie zwracają się do Boga, ponieważ pragną boskiej miłości, ochrony i prawdziwego pokoju. Jak jednak możesz sprawdzić swoje własne motywacje, aby określić, czy to, co robisz, jest prawdziwe, czy tylko kolejną pułapką oszustwa? Uważam, że, z całym szacunkiem, mylisz się, wierząc, że ludzie mają zdolność rozróżniania między dobrem a złem, prawdą a kłamstwem w obliczu tego, co się dzieje. Po prostu nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Potrzebujemy więcej takich chrześcijan, którzy znają Biblię i, co najważniejsze, nie boją się mówić zgodnie z Pismem. Człowiek składa się z trzech części: ducha, duszy i ciała. Skąd to wiemy? Biblia w 1 Tesaloniczan godzina 5:23 mówi, a sam Bóg pokoju niechaj was całkowicie uświęci, a całe wasze duch, dusza i ciało niech będą zachowane nienaganne na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Rozumiesz? Twój duch, twoja dusza i twoje ciało.
Teraz serce znajduje się w duszy, która jest siedzibą emocji i uczuć. To centrum ludzkiej osobowości, wola, myślenie, intelekt, pamięć i sumienie. Oto dlaczego wierzę, że jesteśmy zachęcani do strzeżenia naszych serc, ponieważ Bóg pragnie być w centrum naszych serc. Chce zasiadać na tronie naszych serc, ale diabeł także tego pragnie, tak samo jak my, z naszymi własnymi pragnieniami i egoistycznymi pragnieniami. Bez Jezusa Chrystusa w naszych sercach jesteśmy zagubieni i niezdolni do kochania, przebaczania czy pokonywania grzechu. Więc jeśli masz prawdę żyjącą w sobie, co nie jest czymś, co możesz osiągnąć samodzielnie, jesteśmy z natury źli, rodzimy się w grzechu. Grzech to wszystko, co jest mniej niż doskonałość. Nie musisz być mordercą, żeby być grzesznikiem, ani nie musisz robić czegoś strasznego, by być grzesznikiem. Cokolwiek jest mniej niż absolutna doskonałość w oczach Pana, jest grzechem, więc jesteśmy grzesznikami, znajdujemy się w ciągłym stanie grzechu i nie możemy się z tego uwolnić. Jednak jedynym sposobem, aby przez to przejść i pójść do nieba po śmierci, jest przyjęcie Syna Bożego, poproszenie Go, by wszedł do naszych serc i oddanie Mu naszej woli. Nikt nie jest bez grzechu, musimy to uznać. Biblia mówi w liście do Rzymian godzina 3:10, nie ma sprawiedliwego, ani jednego. Jeśli pokładasz swoją nadzieję w ludziach, w pastorze, zawiedziesz się. Tylko Jezus Chrystus jest doskonały. Tylko Jezus Chrystus nigdy cię nie zawiedzie. Mój drugi punkt to to, że wszyscy, w pewnym sensie, musimy walczyć z życiem podwójnym. Istnieje walka między tym, kim jesteś publicznie, a tym, kim jesteś prywatnie. Bóg widzi serce. Bóg widzi, co się dzieje w prywatności. Bóg widzi, co się dzieje w ciemności. Jeśli twierdzimy, że jesteśmy naśladowcami Chrystusa, nie możemy być podzieleni na pół. Jeśli chodzi o wiarę w Jezusa Chrystusa, nie ma neutralnej postawy. Nie można mieć jednej nogi w środku, a drugiej na zewnątrz, gdy chodzi o sprawy Boże. Od czasu do czasu potrzebujemy przypomnienia o rzeczywistości. Ból w twoim ciele przypomni ci, że nie jesteś niezniszczalny, przypomni ci, że nie jesteś Supermanem ani Superwoman. Choroba może pojawić się znikąd i przypomnieć ci o twojej śmiertelności. Czasami potrzebujemy przypomnienia o rzeczywistości. Nie wiem, jak ty, ale czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że Bóg daje ci takie przypomnienie? Może wszystko w twoim życiu idzie dobrze i nagle burza wybucha znikąd, ale to sposób Boga, by przypomnieć ci, że nadal potrzebujesz Go, niezależnie od tego, jak dobrze sprawy się mają. Nadal potrzebujesz Jezusa.